Idea bardzo mi się podoba, ponieważ no, nie wyobrażam sobie w ogóle bycia w zamknięciu przez jakiś dłuższy czas. Jak sobie, jak się nad tym zastanawiam, to sądzę, że przebywanie w zamknięciu to również jest rodzaj jakiegoś takiego zamknięcia, bym powiedział, mentalnego. No, oprócz tego, że siedzimy w tych czterech ścianach i nie mamy tego okna świata, albo okna na świat, albo jest ono małe to okno na świat, to dostosowujemy się gdzieś też do, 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 do takiej sytuacji. Gdzieś tam sądzę, że książka dla, dla więźnia, czyli dla kogoś osadzonego, jest rodzajem takiego, no właśnie ucieczki, znaczy, że on może przez jakąś tam godzinę czytając tę książkę, bądź też dwie godziny, poprzebywać w ogóle w innym świecie. No. Nawet nam z tego powodu książki są potrzebne, prawda, bo czujemy, czujemy się czasami, nie wiem, stłamszeni, zagonieni, jacyś tam yy, kompletnie osaczeni w świecie, żyjąc, prawda, na wolności. Mimo to książka gdzieś jest jakimś przejściem w inną sferę, fajniejszą, może ciekawszą, to sobie proszę wyobrazić, jak może, co może odczuwać więzień, który jest y, przypisany do pryczy, dwóch metrów kwadratowych, y, po których chodzi, tych samych twarzy, jeżeli ma współwięźnia, dobra, można z nim pogadać pół godziny, a co potem, prawda? I nagle możesz mieć jakąś ucieczkę, no. A druga rzecz, to podejrzewam, że taka książka jest jakąś też formą resocjalizacji. Oczywiście każdy z tego dla siebie weźmie z przeczytania książki, co będzie chciał, ale sądzę, że no tak jak, nie wiem, no kształtuję uczniów i yy, nie wiem, studentów, tak samo prawdopodobnie z tego samego powodu może być potrzebne więźniom. No.